Na stadionie w miejscowości Jadachy zorganizowano zawody sportowo-pożarnicze, w ramach których zmierzyły się drużyny z całej gminy Nowa Dęba. W tym roku udział w rywalizacji wzięło 18 zespołów, które podzielono na cztery kategorie. Dla ochotników była to przede wszystkim forma sprawdzenia własnych umiejętności. Kto w tym roku okazał się najlepszy? Miejsko-gminne zawody sportowo-pożarnicze organizowane są cyklicznie i stanowią podsumowanie kolejnego etapu szkolenia w poszczególnych jednostkach. Start w zawodach poprzedzają także przygotowania i treningi, bo jednostki udział w rywalizacji traktują bardzo poważnie. Nim rozpoczęto zmagania, wszystkie zgłoszone drużyny wzięły udział w uroczystym przemarszu. Jak w tym roku wyglądała rywalizacja?
Gmina Nowa Dęba wytypowała 8 drużyn w grupie A, czyli mężczyźni, 3 drużyny w grupie C, czyli kobiety oraz 7 drużyn młodzieżowych drużyn pożarniczych. 4 chłopięce, 3 dziewczęce. Konkurencje odbywają się w dwóch etapach. Jest to sztafeta dla wszystkich drużyn, czy to oni są z MDP, czy z grupy A, czy C, to jest sztafeta, następnie jest bojówka tak zwana. Ta rywalizacja ma zawsze taki specyficzny wymiar i jest tu naprawdę wielka konkurencja, wielkie derby, tak można powiedzieć, każda z drużyn chce zająć jak najlepsze miejsce.
To przede wszystkim potwierdzenie kompetencji, umiejętności, pokazania się z wiedzą, którą strażacy zdobywają ciągle w czasie ćwiczeń, ale także wciąż w akcjach, w których biorą udział. Na przykład wczoraj było tych akcji dość dużo na terenie gminy. Palił się poligon, paliły się trawy tu w okolicy. To oczywiście też jest rywalizacja. Jednostki OSP mają to do siebie, że każda chce się wykazać, każda wobec swojej społeczności chce pokazać, że tutaj na terenie gminy jest najlepsza. To wyzwala emocje, to wyzwala doping dla zawodników, którzy robią mieszkańcy, którzy tu przyjeżdżają.
Bardzo proszę młodzieżową drużynę pożarniczą.
Zawody w Jadachach były także eliminacjami do zmagań na szczeblu powiatowym. Najlepsze drużyny w poszczególnych kategoriach będą w nich reprezentowały gminę Nowa Dęba. Dla uczestników zawodów to nie tylko okazja, by sprawdzić zgranie i własną formę, ale także porównać swoją dyspozycję do poziomu reprezentowanego przez inne drużyny.
Troszeczkę teraz nam szyki popsuły, praca, różne wyjazdy chłopaków, także ciężko było się zebrać, ale kilka razy przetrenowaliśmy, także zobaczymy. Przyjechaliśmy się przede wszystkim tutaj zabawić, spotkać, odbyć, żeby się tutaj zawody odbyły. Tor jest bardzo dobrze przygotowany przez gospodarzy. Na pewno cień rywalizacji jest, każdy będzie chciał nas pokonać, bo jesteśmy obrońcą tytułu, wicemistrzem powiatu, ale jak to mówił pan Pudzianowski, tanio skóry nie sprzedamy.
Myślę, że poradzimy sobie dobrze, no bo trenowałyśmy i No myślę, że po prostu nie ma się czym przejmować, skoro wkładałyśmy w to wysiłek, starałyśmy się, tylko dać siebie wszystko, tak, nie przejmować się i jakoś to będzie dobrze. Poszłam właśnie na takie studia troszkę z tym powiązane i ciekawi mnie to po prostu też. I podoba mi się właśnie taki udział właśnie w OSP, też już jestem po kursie, że na wyjazdy.
Na stadionie w Jadachach zgromadziła się duża grupa mieszkańców, która podziwiała poszczególne drużyny. Cykliczne zawody to także okazja, by zaprezentować jednostki oraz promować ruch pożarniczy wśród dzieci i młodzieży. Jak wygląda działalność Ochotniczych Straży Pożarnych na terenie miasta i gminy Nowa Dęba?
Dziewcząt OSP Cygany o przygotowanie się do startu w sztafecie pożarniczej.
Jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej to ważny element uzupełnienia systemu krajowego ochrony przeciwpożarowej.
Powtarzam, bardzo proszę młodzieżową drużynę pożarniczą dziewcząt z OSP Cygany do przygotowania się w starcie w sztafecie pożarniczej 7 razy 50 metrów.
Na terenie gminy mamy jednostkę Państwowej Straży Pożarnej, w Nowej Dębie mamy Wojskową Straż Pożarną, ale też 8 jednostek OSP, które uzupełniają działalność struktur państwowych. Te jednostki są potrzebne, mimo różnych głosów, mimo dyskusji na ten temat. Są potrzebne i naprawdę cieszę się, że młodzi garną się do tej służby społecznej, chociaż nie jest to dzisiaj takie proste. Praca zawodowa, dużo służby, bo nasi strażacy ochotnicy pracują zarówno w jednostkach Państwowej Straży Pożarnej, pracują w wojsku, więc to wymaga trochę innego zdyscyplinowania niż w innych zakładach pracy, gdzie mogą sobie pozwolić na jakieś urlopy i wyjście do ćwiczeń, do udziału w akcjach gaśniczych, ratowniczych.
Jeszcze raz proszę kierownika drużyny, młodzieżowej drużyny pożarniczej dziewcząt
Więc cieszę się, że chcą, że podejmują takie działania.
Dowodem na uznanie są inwestycje oraz coraz lepsze warunki. 3 lata temu rozbudowano i zmodernizowano remizę w Jadachach. Obecnie budowana jest remiza w Nowej Dębie, trwa remont w Tarnowskiej Woli, a w planach są także inwestycje w Alfredówce i Chmielowie. To także przekłada się na gotowość bojową i poziom wyszkolenia.
I ja powiem, że bardzo dobrze oceniam. Byłem uczestnikiem, nie także uczestnikiem, ale byłem świadkiem zawodów, powiedzmy, w gminie Grębów. Mamy podobne czasy jak wszystkie drużyny, czyli tu nie odbiegamy od innych, powiedzmy, gmin czy powiatów. Te konkurencje są bardzo ważne, ponieważ branie udziału w akcji ratowniczo-gaśniczych jest tego przykładem. Jeżeli tutaj drużyny robią to w bardzo dobrym czasie i tak dalej, tym bardziej są w stanie uratować dobytek lub mienie dla ludności.
Mam bardzo dużo tutaj chłopaków przeszkolonych przez wszystkie kursy, od podstawowych po KPP, także jesteśmy zawsze gotowi do wyjazdu i każdy, który jest uprawniony, posiada wszelkie właśnie uprawnienia.
I jest na najwyższym poziomie tutaj, jeśli chodzi o przygotowanie do zawodów, tak samo jak wyjazd ratowniczy gaśniczy.
Ostatecznie w kategorii męskich drużyn pożarniczych wygrała Alfredówka, która po wielu latach zdetronizowała ochotników z Cyganów. Bardzo dobrze zaprezentowali się gospodarze. Drużyny wystawione przez Ochotniczą Straż Pożarną w Jadachach wygrały pozostałe trzy kategorie. Przygotowane w ramach zawodów konkurencje są w pewnym stopniu odwzorowaniem tego, co przydaje się w czasie prawdziwej akcji.
No, przykład bojówki, czyli ćwiczenia bojowego jest adekwatny do tego, co dzieje się w działaniach. Dzisiaj, czy parę dni temu dosłownie, strażacy z Chmielowa mieli możliwość sprawdzenia się w akcji ratowniczej na terenie zakładów chemicznych w Tarnobrzegu, gdzie
Ostatnie przypomnienie sędziego głównego. Młodzieżowa Drużyna Pożarnicza Dziewcząt OSP Cygany. Proszę o zajmowanie stanowisk na strefach w sztafecie pożarniczej.
paliła się siarka. No to już specjalistyczne ćwiczenia. Nasi strażacy muszą być tak samo dobrze wyszkoleni jak strażacy służb państwowych. I te zawody myślę, że potwierdzą, że to wyszkolenie jest, że chcą zdobywać wiedzę, chcą ją powiększać, ale też i te zdolności fizyczne również starają się utrzymać w należytym stanie.